Jeśli mamy przygotowany dokument, możemy go sprawdzić na kilka sposobów. Przede wszystkim raport testowy. Raport testowy pokaże nam ewentualne błędy związane z brakiem salda na dokumencie, brakiem wymiarów, niezgodności, jeśli chodzi o numer dokumentu. Możemy także użyć podglądu księgowania. Podgląd księgowania robi praktycznie wszystkie operacje takie jak księgowanie, natomiast przed samym końcem procesu jest przerywane. Czyli obej- możemy obejrzeć pełen dekret i użycie wszystkich ksiąg pomocniczych w próbnym księgowaniu. Czyli jeśli wejdę na dany zapis, mogę obejrzeć, jakich kont użyje system przy tym księgowaniu, w jaki sposób te zapisy będą wyglądać i jakie dokumenty powstaną w księgach pomocniczych, czyli w księgach nabywców i dostawców. Można je przed zaksięgowaniem obejrzeć.